Hej, hej, z tej strony NoMiCat i witam was na kolejnym odcinku z Dead by Daylight. Dzisiaj wbijemy adepta na Cenobicie. Już pokrótce tylko wam przedstawię jego dodatki, dary i umiejętności, bo to już macie w poprzednim odcinku z tego również killera. No i jego dodatki to opalizująca konfiguracja lamentu, oryginalny ból i mamy również chyba nowe memento Mori, a z umiejętności to hak plagi, ofiarowany ból, klątwa igraszka i zakleszczenie. Mamy również dalej nasz quest na glify. No i ja daję ready, a my zaraz się widzimy w meczu. Powoli mapa się już wczytuje, a ja chciałabym wam przypomnieć o tym, że możecie zostawiać subskrypcję na tym kanale, łapeczki w górę i komentarze pod odcinkiem, jeśli możecie. Byłoby mi miło, bo to zawsze wsparcie dla twórcy. A jeśli nie wiecie, co napisać w komentarzach, to pamiętajcie, że istnieje coś takiego jak nasza ruletka, czyli nie musicie się znać totalnie na grze, albo możecie się na niej znać i napisać konkrety po prostu. Mm, czyli wybieracie, czy mam zagrać surwem czy killerem, to bardzo ważne, żebyście to napisali. I potem losujecie. Od jeden do czterdziestu losujemy surwa lub killera, jakim mam zagrać, a od jeden do trzydziestu losujemy jego perki. Albo na odwrót? Nie no, chyba tak miało być. Się wydaje, albo coś przekręciłam, ale tak, tak możecie losować. No i dobra, gramy kolejny mecz naszym Cenobitą. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja absolutnie nie mam pojęcia, co z tego wyjdzie. Um, czy mamy jakichś słabych, mocnych surwów? Nie wiem. Mamy na pewno surwa z latarką, więc tego musimy się strzec tutaj. Że jest w teamie latarka i trzeba będzie na nią grać. Mamy postawionego również bunia, więc to też trzeba będzie tutaj egzekwować. Dobra, nikogo tutaj nie widzę. Tutaj ktoś był. Oj, oj, oj. No, słyszałam cię, Dwight. Niestety, ale było go dosyć mocno słychać. O! Udało mi się.
You summoned me.
Dobra. O, już się, już się poddał na tym haku.
I came.
Aha. Surwka się przy nim goniła i on się poddał. Dobra, mamy to. Co oni robią? Nie rozumiem trochę.
I must be going now.
Czy to będzie taki szybki mecz? No ale na takim szybkim meczu to ja nawet adepta nie dostanę. Stary, ściągaj je, bo ja chcę adepta jeszcze. O, fajnie. Chociaż tyle. Przepraszam, dlaczego pani niszczy totem? Co się stało? Mam nadzieję, że chociaż nikt nie zdiskonektuje, ale jak ktoś zdiskonektuje, no to będziemy grali nexta, no co mam wam poradzić? No żyćko. Dobra, już nie będę dla nich taka. Nie ściągaj jej, ziom. O, i mamy Horus, Horus of Chaos osiągnięcie zrobione. Nie wiem, co to osiągnięcie znaczy, ale okej. W ogóle Claudette chyba naprawdę chce zginąć. Za wcześnie mała.
Nie wiem, no dam im się pobawić, bo ja w sumie... O, złapałam ją. Na tą moją umiejętność, której nie rozumiem. <laughs> No dobra, no chodź. Róbcie ją, róbcie ją i róbcie gena. Dobra. Powiem wam, że no musimy się chwilę pobawić, bo, bo ja nie będę miała za to żadnych punktów. Więc nie, żebym to z jakąś chęcią robiła, no ale trochę pobawić się muszą. Nie, ale no, no dobra.
You summoned me.
A nie chciałam się teleportować akurat.
I came.
Ale dobra, rób tą kostkę. Nie, ale że się leczyć? Leczyć to nie. Leczyć to nie. Idź rób gena, Claudetta, nie. A tego pana bym sobie przygarnęła w sumie.
Hmm. Zmieniłeś bieg? Masz, wow. Nie udało się. <laughs> Nie wystraszyłam go odpowiednio. Irytujesz mnie, stary. No ale powiesimy cię. Ty akurat jeszcze możesz wisieć, to sobie zawiśniesz, ale one... No, powoli będziemy musieli je eliminować. Niestety nie będziemy tym dobrym killerem, który się bawi, a potem daje im uciec. No nie. Niestety nie, bo ja muszę zrobić adepta. Więc no, zobaczymy. Ale że tak się napotoczy, napotoczyłaś, Claudette. No cóż. Nie żeby mi było smutno. Ale muszę się was, po, was pozbyć. Wow, wow. Dobra, tylko najgorsze jest to, że ja potrzebuję mieć wgląd na niego. Oj, tak, tak, ziomeczku. Chodź tu. No zrobiłeś gena, to fakt. No nie, tutaj nie ma... No dobra. Tam nie ma haków, więc idziemy tutaj. Proszę bardzo. I ostatnią surfkę też idziemy wykończyć. Przykro mi, że musiałam się aż tak nimi pobawić, żeby móc ich zlikwidować, ale no niestety nie pozostawili mi zbyt innego wyboru. A to możemy zabić przez memento. Dobra, też niewiele pewnie będziemy widzieć. O, a może całkiem dużo. Ale chociaż tyle.
I have such sights to show you.
O, teraz to absolutnie nic. O, fajnie.
No i ściągło ją. I mamy zdolny Cenobita! Wow, napiszę im, że sorry, ale adept, sorry, adept, ale no tak wyszło. Musiałam to zrobić, żeby mieć tego adepta, musiałam się nimi pobawić, bo zaczęli się poddawać. A ja bardzo, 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 bardzo długi czas pracowałam na to, żeby mieć tego adepta na Cenobicie, więc tak jak widzicie, wyszło! I nawet kogoś złapałam na tą teleportację. No i co? Nie mam wam nic innego do powiedzenia, jak dziękuję, że byliście, dziękuję, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!